Złotówkę, grotka.
Wyszwanczyki mamy w jakiej cenie te czarne i żółty?
Sześć dyszek.
Sześć dyszek parka parzysta.
Para. Bociany to tak sześć dych tak samo.
Sześć dych. A ten to jest king taki, co to jest?
Ten to jest y, niemiecki ozdobny.
Niemiecki ozdobny, proszę bardzo. To jest, nie, będzie lepiej tak.
No.
Niemiecki ozdobny samczyk.
Samczyk, samczyk.
I co taki niemiecki ozdobny kosztuje? Ten tutaj właśnie.
Pięć dyszek.
Pięć dyszek. A ten bocian taki kostkowy tutaj?
No to para je bocianów.
To sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych.
Witam serdecznie na kanale Lotowania Andrzeja i zapraszam na relację z targu Przytyku. Targ Przytyku, ulica Targowa. I w każdy poniedziałek miesiąca, nie wiem.
Teraz będzie chyba w jednej.
Mam takie klasa winerki, taka parka winerków, to co one kosztują?
Dwie i pół stówki się ceni.
Dwie pół stówki cena wyjściowa. A ten masiuszek, to ceny są do uzgodnienia przy tyku. A ten masiuch to co to jest? Ten pięć dyszek masiuszek.
Pięć dyszek.
Samiczka czerwona.
I trzy pary winerków.
Trzy parki winerków. Ja postaram się tutaj. Te winerki trzy parki parzyste po dwieście pięćdziesiąt złotych za parkę. To kolega ceni ceny wyjściowe i te pięć dyszek jest taka samiczka masiuch. Na krótkim dzióbku. Taki mam dzisiaj gołębi przy tyku. Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 jeszcze, jeszcze. Góra, dół.
Moje gołębie leniły się w tym roku, tylko tak.
Gołębie wszystkie lęgowe, młode została, a stare są na sprzedaż. Tu mam takie sroczki, ale nie wiem, czyje to są, nie ma, poszedł. Poszedł, poszedł. Właśnie takie sroczki, nie wiem po ile. Sroki łowickie są, a to są takie sroczka czarna, nie wiem po ile kosztuje. A mamy albumka. Mamy nybeczkę, to jest łapciaty taki masłowy. A gdzieś kolega poszedł. Sroczki, nie wiem co to, te sroki łowickie, nie wiem co to jest. Ten masiuszek łapciaty jest fajny. To jest parka ty Kingu, co się teraz ustawiła.
Parka, parka.
Ile ta parka parzysta?
Osiem dych.
Osiem dych. A tutaj mamy samiczkę.
Do wzięcia, samica.
Samiczka czarna i ta kosztuje ile?
Cztery. Szanowanie.
Cztery dyszki.
Tak.
Ceny są kolegi do uzgodnienia, to jest parka parzysta, parka kolega mówi, że lężna. Ceny są do uzgodnienia.
Jak pierdzielę, to nie będę go trzymał. A nie kupię sam. U mnie tak było, rozumiesz?
Te wyszwanczyki tutaj, te, ile ten wyszwanczyk pierzaczek?
Co?
Po ile te pierzaczki tutaj mamy?
A dyszka.
Dyszka, mulemansik, mulemansik, mulemansik.
Co? Mulimansik, no dwie dychy.
Mulemansik, dwie dyszki. A te winerki po ile masz? Po ile te, te winery?
Winery po dwie dyszki.
Po dwie dyszki, to jest jasne, fajne. To jasne, co kosztuje?
A dwie dyszki.
Dwie dyszki też fajny, fajny widymek. Po dwie dyszki cię mam fajne gołębie tylko.
Ale takich trochę innych, takich jak kaczki takie chodzą. Muszę ci pokazać,
Winerki po dwie dyszki, widymek dwie dyszki.
dlaczego? Takiego nie był tam, tam, bo to
Samica jasna dwie dyszki. Malutka, króciutka dwie dyszki.
Najpierw musi się znać na gołębiach, dopiero fotografować.
Nie wie, ta, weź się znaje. I nie mów jaki mądry, kurde. Wyszwanczyki mam, gołębianka nagrywamy. Albumki. Po ile te wyszwance mam, Janek?
Dwie dychy.
Dwie dychy. Pasiaczki masz parzyste tutaj, widzę fajne, tu pasiaczka, trzy dychy za parę.
Trzy dychy.
A tutaj ten, ten widymek Budapeszt, tak?
Ten z białą w parze trzy dychy.
Trzy dyszki. Gołębianka nagrywamy.
To jest typler angielski.
Mamy stary polski, jak cenowo? Jak cenowo?
Po stówie.
Po stówce za sztukę. Za parę czy za sztukę?
Za sztukę.
Za sztukę po stówce. Stary polski po stówce za sztukę.
A pełne skrzydła jak będzie miał, to będzie żałował.
Mam takie pawiki. Nie wiem po ile. Są takie pocztowe. Nie ma właściciela, nie wiem jaka cena. Te białe pocztowe po ile tutaj? Nie wiadomo, nie ma właściciela. Mamy to białe pocztowe, takie siwe. Mamy takie ładne perłóweczki, kolega ma perłówki.
Nie.
No krzyżaki tam Sławek już kolega sprzedał właśnie te krzyżaki, no za późno już.
Perłówki sprzedane krzyżaki.
Po te perłowe po ile mamy tutaj?
dwadzieścia złotych wyświat, a perłowe trzydzieści złotych.
Po dwadzieścia złotych. trzydzieści złotych za sztukę.
Krymek dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia. Ceny są do uzgodnienia przy tyku.
Młody i perłowy młody dwadzieścia złotych.
Ceny do uzgodnienia.
No, panie.
Pamiętam, po ile też pięćdziesiąt nyweczek. Trzy dychy. Pana Adama nagrywamy tutaj. Gołębie, mamy namiar. Pana Adama winerki dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Ile? sto pięćdziesiąt? sto pięćdziesiąt winerki. Czajka saksońska ile?
Taki biały to ile?
Cztery dyszki. Pana Adama te winery i czajka saksońska sto pięćdziesiąt złotych.
Się jak się naje. To ja mam takie normalne i cztery miesiące i, i takie, no takie jak, jak tu mają. No i
Pana Adama mówię, mamy namiar.
ale to malutkie, malutkie takie. Ja to lubię duże.
Tu mamy winerki. Czyje te winery są? Nie wiesz, odszedł. Tylko mam takie winerki łapciate, widzę. Koroniate, nie wiem po ile. sto pięćdziesiąt złotych porówno sztuka za te winery. Nyweczek jest tutaj. Budapeszty. Para parzysta. I boka mamy ładnego. Zapraszam do Przytyka w każdy poniedziałek miesiąca. Jedziemy trasą z Radomia siedemset czterdzieści na, Potro, na Potworów i skręcamy w lewo na Wawrzyszów i targ widać po lewej stronie. Tu jest też nyweczek taki czarny.
A jest ten kierownik.
Te, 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 te winery to trzysta złotych za parę, tak? Nie wiem, no pytam się, to powiedział, że stówkę za parę. Stówkę to już gafę strzeliłem, to tak ktoś, ktoś mi źle podpowiedział. Stówkę za parę tych łapciatych winerków. Za bardzo ładną łapcie i to stówka bardzo cena atrakcyjna. Proszę bardzo, ta, ta winereczka i ten winereczek jest smolny. Stówkę za parę. Tu mamy piżaczki, kolega przywiózł, pasiaczki, karpiaczki. O, muszę uważać, żeby nie wyskoczyły. I po ile są te piżaczki?
A po piętnaście, po dwadzieścia, zależy który.
Zależy który. piętnaście dwadzieścia złotych ceny mamy do uzgodnienia, trzeba tutaj targować, bo to jest targ. A ten tygrys co kosztuje?
Yy, piętnaście.
piętnaście złotych tygrysek. On z obrączką jest, tak? To obrączką jest z tego roku.
E, kolczyki zgubiłeś.
Też dobra, dobra, ja sobie przy... to, no, przytrzymam tak, dobra, to ja sobie przytrzymam. A ty nie wiesz po, tej, po ile te nyweczki łapciate, nie wiadomo.
Nie.
Wiedeński jest ładny, widzę. <clears throat> Też winerek, ale nie ma kolega gdzieś odszedł tutaj. Dobra, dzięki bardzo, dzięki za pomoc. Czy zamkniemy? Ładny wiedeński jest, nie ma kurczę tych. Też fajny wiedeński jest, ale nie ma tutaj właściciela. Bystre, winerki. Wineweczki jasne też taki. Na ciemnym ogonie. A wiedeński jest fajny. Nie wiesz, czy je to poszedł gdzieś.
A poża wyszedł gdzieś na chwilę gdzieś.
No. Szybciej. Te gołębie pana Stanisława nagrywamy. Budapeszt mamy taki widym, siwy, pocztowy nyweczek. Gołębie pana Stanisława mamy namiar. I apel do hodowcy piszemy w której minucie. Dzisiaj jest jeden pan Stanisław, to ja wiem, że jest jeden, ale tu jest Stanisławów nieraz dwóch. I ja nie wiem, kogo chodzi. Tam jest taki siwy na bananowym pasie. Pana Stanisława nagrywamy, to jasne. Pana Stanisława, ale nie wiem po ile. Te jaśniaczki. To pana Stanisławie pocztowe, nie wiem, czy ma zgranić śniaki, bo nieraz to pan Stanisław ma. Jest taki pomalowany, ale nie wiem po ile, bo nie ma pana Stanisława.
Jasne, to pana Stanisława widzę, kakusik fajny. Pana Stanisława gołębie nagrywamy. O kur...
Do dwudziestu złotych.
To potrzeby pan Stanisława od dyszki do dwudziestu złotych. Mamy do kolegi namiar. Dzisiaj jest jeden pan Stanisław, ale piszemy w której minucie, bo ja nie wiem, nie Stanisław, bo jest dwóch, trzech.
Wszystkie młode, tak. No.
Panie Stanisławie, to po ile mamy?
A te to są Budapeszty, są po trzydzieści złotych, czterdzieści złotych para, a te są takie o, te cepelek, te perłowe są od dziesięciu do dwudziestu złotych.
O do. Para. Czepel taki, tutaj te perłowe, tako po ile? dwadzieścia. Kolegi Mietka nagrywamy, tak piżaczki jakie ma fajne tutaj zdrowe. Po ile Mietek te jasne?
Nie po piętnaście.
Po piętnaście złotych ceny wyjściowe tutaj u Mietka. Po piętnaście złotych. Bardzo ładne dzisiaj pawiki przy tyku. Ile te pawiki te?
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki pawiki. Jest jakaś parka?
Nie, e, jako para młodych jest.
Młode, to są wszystkie młode, samcze, sam, samiczki. Jeden czarny jest, takie pawiki dzisiaj mamy. Po trzy dyszki za sztukę.
Tutaj jest samiec, a
Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi. Nasze hobby, naszą pasję. Tu mamy takie białe pocztowe. I pawiki mamy, ale nie wiem po ile, bo nie ma nikogo. Mam takie pocztowe, ale nie wiem po ile. Pocztowe to cenią do dychy za dziesięć złotych. I po piątaku też sprzedają niektórzy. Nie wiem po ile. Za parkę po trzy dyszki, te koroniaty jest taki, tu widzę, ciemny, że mnie wyskoczyły. Po trzy dyszki za sztukę jest trochę dużo. Dobra, dobra. Tam parki, pareczki po trzy dyszki za parę, krakowski pięćdziesiąt.
Trzy dychy. Krakowiaki pięćdziesiąt, tylko reszta po trzydzieści.
Tu mamy te tiplerki żółte i Budapeszty po trzy dyszki za parę, tak? Dzięki. Pana Witka nagrywamy. Pan Witku, ten deresz to tutaj z, z, z parka.
To parka jest, tak.
Co one kosztują?
Siedem dyszek, siedem dyszek parka.
Siedem dyszek. Nyweczki te młode, po ile mamy ten młodzież?
Te, te, te młode są pięć, sześć dyszek.
Sześć dyszek, cena wyjściowa pana Witka.
Tu jest, tu jest taki, tu jest taki.
Momencik, momencik pana Witka. Mam namiar.
Mhm.
Widymki, panie Witku, po ile?
Jedynki siedem dyszek. Tu jest nyweczek stówkę.
I o ten nyweczek stówkę, samiczka, ta tutaj czerwona.
Samiczka. Fajna samiczka.
sto złotych pana Witka mam namiar.
Mhm.
Ten orzełek co kosztuje?
Trzy dychy.
Trzy dyszki. I ten nyweczek egipski.
Też trzy dychy.
Ten czarny, o, nie, połówka, to koniec.
Czarno-biały taki jest, no. To jest jeden biały taki jak samiczka.
<laughs> Myślałem, że ładny. Ale ta samiczka czerwona Witka kosztuje stówkę.
Ta stówka.
Jakby ktoś potrzebował, to mam do Witka namiar, taka samiczka właśnie czerwona stówkę kosztuje.
Widymki to jest, no, tak, tak.
Poczekaj, o, o, o to, że to są widać.
Takie, przy, o, mo przy dzióbku taki, tak.
A to, to tylko się trocina, ale fajna samiczka mała, taka.
Tak, z trocinkiem. Fajna samiczka miła tak.
Mhm. Tu młodzież pana Witka, po piętnaście złotych takie pocztowe, mam do kolegi namiar, to widzę skończate taki jest. I dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. I zapraszam do przytyka w każdy poniedziałek miesiąca.
Też mamy gołębi pana Witka. Panie Witku, te krzyżaczki czerwone to po ile tutaj?
Pię, pięć dych, pięć dych parka.
Pięć dych za parkę dwa.
Mhm. Pawik dwie dyszki.
Brudki, brudki.
Brudki pięć dyszek.
Winery.
Winery trzy dyszki.
Trzy dyszki. I te ciemne tutaj.
To ciemne piętnaście.
Pana Witka mamy namiar. No chyba skończymy.
A to do radia rano bez puszczą?
Nie, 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 lotowanie Andrzeja pan chce co obejrzeć.